Płyta Zdzich, tak? Ma jakiś teraz tam tu.
Dobra. Dobra, to się wytnie, chuj.
No, dawaj.
Już?
No.
Yo, yo, yo! <laughs> Zapowiadam płytę Zdzich!
Skład.
Telewizja gówno!
<laughs> No, a tytuł? The Tasak Zła.
The Tasak?
Kurwa się spodziewam dwóch słów zapamiętam.
The Tasak Zła.
The Tasak Zła.
O. I powiedz, czekajcie na to gówno.
Czekajcie na to gówno.
Yo.
Dobrze.
Nie ruszaj się, nie ruszaj się. Nic się nie przypaliło, akurat wiesz, jak się kurwa wjebał? <laughs> Tak. A może fuksa czapę jak tam skurwysyn.
Tak dostał szyją, kurwa.
Ale <laughs> wiesz jak się wjebał, tak że wystawał.
Patrz, benzina, no to kurwa patrzy. Ta. Wącha mnie. Chodź tutaj, zobaczymy. Wolę nie szurę.
Bartuś, nie pal. <laughs>
Nie wolno, synek. Kurwa. Gdzie Marian idziesz?
Ja idę do sklepu. Zapowiedz płytę. Zdzich Skład, powiedz.
Zdzich skład.
Zdzich Skład.
Zdzich skład.
The Tasak Zła.
Detasa... <laughs> Kurwa. Detasku.
The Tasak Zła, kurwa.
Detasak zła. Kurwa. Kurwa. Detasak zła.
No.
No.
Zapowiadał to MC?
MC Lipa.
No i chuj, no. Mamy, kurwa, i
I Marian, kurwa, żul.
Marian Koolian. I chuj, dobra. Master, kurwa, mistrz, kurwa.
Popis.
A, kurwa.
Jaki jelcz. Jebany. Meta 3D!
<laughs>
Dobra.
Chuj. Bonus, kurwa, bonus. Bonus, kurwa, co to było?
Potem też i.
<laughs> Dobra.